Rozumiem. Wszystko jest legalne po 5 minutach. Od razu prane, czyszczone. Knajpy, fundusze, deweloperkę, to sramto. A ten kurwa w lesie kazał trzymać. Mówili mu, weźmiemy, upierzemy, zrobimy z tym co chcesz. A ten kurwa jak w 91.
On taki głupi nie jest. Już tam w torbie skitrane są euro, dolce. Przecież będzie za 2 razy więcej niż zakopaliśmy. Ty, to w Ani nie było. To kurwa gdzie dokładnie? Polna? Szkolna?
Nie pierdol, że nie pamiętasz.
Kurwa, ty też nie pamiętasz!
Kurwa. Z 8 lat już będzie, jak poszedł leżeć.
Przepraszam, coś jeszcze?
Się nie wpierdala i słuchaj tego jebanego disco polo, kasztanie.
Pół dawaj białej i coś na sprzęgło.
Może być kola?
Dawaj.
Już wiem. Przy takim drzewie dziwnym było. Tak wizualnie pamiętam.